Tutaj Ami z Zającami. Dzisiaj będę dla Was nagrywała w Toce Boce cały domek na czerwono. Już tutaj sobie przygotowałam tapety. Oj, to chyba z ostatniego domku została mi tutaj zasłona, więc wyrzucę ją. Okej. To będzie domek rodzinny, czteroosobowy. Zaczniemy sobie od tarasu. Dobrze, weźmiemy jakąś może ławę. Nie ma tu nic. Taka jest w sumie. Aha, mogę wykorzystać czerwony i biały, bo w końcu to czerwony domek, a biały to jest prawie we wszystkim, więc damy sobie takie krzesełka, bo już widzę, że są czerwone, więc je damy. Będą dwa, no bo więcej mi się raczej nie zmieści. Okej, bierzemy kwiatuszka. Postawimy go sobie tutaj. Teraz jakiś dywanik może. Taki niech będzie. Słodziutko to wygląda. Okej. Patrzcie na to. To będzie mega. Super. Okej. Chyba już nic tu na razie więcej nie dajemy. Tutaj będzie pokój dla dzieci. W końcu będzie dwójka dzieci, więc od razu biorę te dwa łóżka. Jedno będzie młodsze, drugie będzie starsze. Co by tu dać? Nic fioletowego na pewno nie. Zielonego też nie. Brązowego też raczej nie. Wiem, mam pomysł, bo tutaj była na początku taka biała... O, jest szafeczka biała. I teraz obrazy. To, co wygląda w miarę na czerwone, bierzemy. O, pan Kubka obraz. Ale super. Tak, jeszcze. I ten. Okej. No i tak jest ładnie. Dobra. Stoimy prosto. Dobra. Jakie by tu sobie biurko wziąć? Kurczę, nie wiem. Na pewno musimy wziąć tutaj dywan. Damy sobie taki. Ojeja. No nie tak. Okej. Niech będzie to już, no. Chociaż w sumie nie wiem. Taki stół? Nie. Średni taki.
Chyba zostawię to, wiecie. Jestem zmuszona do tego. Okej. I co, na razie tyle. Albo może czekajcie, damy jeszcze jakieś zabawki. Zastanawiam się nad tym pamiętnikiem, ale nie, bo on jest niebieski. Okej. No i pięknie. Poczekajcie. Takie rzeczy. O, taka maskotka myślę, że będzie dobra. Ale wiem. Dam ją tutaj. Czy wy też myślicie o tym samym, co ja? Huśtawka. Ej, mega by było, jakby ona tutaj mogła wisieć. Wiecie co? Ja ją tu chyba dam. Tak mi się wydaje, no. Damy ją sobie tutaj. I teraz tak, to jest ładne bardzo. Dlatego wezmę sobie też to. No, muszę wziąć ten plecak. Bez niego by się nie obeszło. Różowa walizka to nie. W sumie. Nikt mi nie zabroni wziąć takiego pudełka. Jest nawet pomarańczowe, więc... Wiecie co, ja sobie wezmę takie coś. No i ładnie ten pokoik teraz wygląda. Weźmy sobie oświetlenie może takie. No i co, ładnie. Ładnie. Okej. No i dobrze to wygląda. Dobrze. Okej. Co by tu teraz zrobić? Może łazienkę. Jedziemy po kolei. Tu będzie łazienka. Kurczę, prysznic czy wannę dać? Nie wiem. Patrzcie, sauna. Tak by tutaj wyglądała. Ale wiecie co? Ja już chyba mam... Chociaż? No wiem, że tu będzie małe dziecko niby z drugiej strony, ale... Ej, ale wiecie... Mam dylemat. Naprawdę mam dylemat. Ale chyba to odrzucę całkiem. To chyba też. Biorę to. Wiem, że niby takie stare. Sobie pomyślicie, o, to będzie dla dziecka małe. Takie jest, więc...
Ej. No muszę to wziąć. Kosz na śmieci. Jak czerwony domek, to musi być i czerwone wiaderko. Oczywiście, że biorę to. Zrobimy sobie tak. I patrzcie. Ej, mega. Ale ja sobie wezmę to lustro. No, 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 no. Pi, pi. Piszcie w ogóle, jaka jest wasza ulubiona piosenka teraz. Półeczki, półeczki, półeczki. W łazience u mnie standardowo muszą być półeczki. W ogóle napiszcie w komentarzach, jeżeli ktoś z was liczył, ile razy Boże, powiedziałam słowo półeczki. Jestem ciekawa, czy ktoś z was będzie właśnie napisze mi. Ale wiecie co, ja chyba to dam na ręczniki. Tak mi się wydaje, no. No bo wydaje mi się, ej, ty, mam pomysł. Żeby zrobić, tylko to jest troszkę... Ojej, ja. Nie no, umówmy się tak. U mnie w serii kolorowe domki zawsze będą te ręczniki, dobra? No i tak jesteśmy umówieni. Żeby mi nie było pisania w komentarzach, że wiecie, że różowe ręczniki to są przecież, czy tam pudrowy róż. Ej, szczoteczka do zębów czerwona. Bierzemy ją. Pasty do zębów nie biorę, bo jak widzicie jest niebiesko-biała. To będzie na inny odcinek, no nie? Ojeju. Spadły mi te perfumy, dobrze, że się nie roztrzaskały. To... No cóż, to jest niebieskie. A w ogóle piszcie mi w komentarzach, czy chcielibyście tęczowy domek. Tęczowy domek, ok? Bo ja wiecie, mogę dla was nagrać prawie wszystko, prawie wszystko. W sensie stoki boki, no to raczej prawie wszystko. Poczekajcie. Dam sobie to niżej, bo mi tu nie chce wejść jakoś. To jest żółte. Okej. Niech będzie, no. Nie jest równo, ale co mam poradzić? Dobra. Nie biorę już w takim razie chyba szczoteczki, chociaż w sumie ja wezmę takie dwa żele. To też wezmę. Wezmę też to. I oczywiście szczotkę do włosów, bo jeszcze z tego by się nie obeszło. Naprawdę. Mówię wam.
Musi tu być jakiś kwiatuszek, no musi. Ojej. O! No i co? Ładnie wygląda. Ładnie. Ej, mam pomysł. Fajny bardzo na to. Patrzcie, czekajcie. Wow. Fajnie to wygląda. To do różowego domku, więc na razie nie, ale patrzcie. O nie, nie da się tak zrobić. A już chciałam tak zrobić, wiecie, że patrzcie, tutaj w środku tego kwiatka, czekajcie, pokażę wam. Tu w środku tego kwiatka byłaby właśnie ta lampka, ale niestety się nie uda raczej mi. Nie no, nie uda mi się. Udamy sobie to tak, może, o. No i co, ładnie. Jest pięknie. Oni będą sobie tutaj tak pili te szejki. Ach, cała stopa na włosy. Super. Ja sobie tu będę popijała. A to znikło? Ej, znikło to teraz. Dobra. Wracajmy do urządzania domku. Teraz tak, tu będzie kuchnia. Ale wiecie co? Jak dawałam tu te tapety, to naprawdę męczyłam się, żeby cokolwiek znaleźć. Ogólnie to było akurat najłatwiej znaleźć. To też było łatwo, to też, ale normalnie resztę ścian musiałam czerwone robić po prostu, no bo wiecie. Ojej. I dobra. Robimy pik, pik. Okej. Wow. Ej, ja to daję tutaj. Bo tu będzie ogólnie pokój rodziców. Bo wiecie, duży musi zostać salon, no nie? Okej. I będzie w domu czterech. Dlatego zrobimy sobie tutaj. Patrzcie, czekajcie. Mam dylemat nad krzesłami, ale chyba wezmę te. Ej. Czy... Tu jest, no. Ale czekajcie. A nie, pomyliło mi się coś. Tak, żeby było. Czy... Tak. Piszcie w komentarzach. Ale ja na razie chyba zostawię... Chyba tak, no. Tak będzie lepiej. Mam pomysł. Tylko gdzie to może być? Nie tutaj. Tutaj też nie. Czy tu będzie kominek? Czy w czymś innym? Ej, a może tu będzie?
Ojej, oj, chyba coś mi się pomyliło naprawdę. Zresztą trudno. Tu jest kominek. Ojacie. Ojacie. Dobra. Dajemy tu kominek, myślę. Albo... Wiecie co, ja jednak to chyba zostawię do salonu. Serio. Ale musimy dać tutaj przecież ten dywan. To damy tu chyba, tak mi się wydaje. Ale to potem, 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 potem. Domek z piernika, wow. Ej, przecież jeszcze można lizaka normalnie dać. Do pokoju dla dzieci oczywiście, no nie? Truskawka? Ej. Serio, ja tutaj... Ten filmik pewnie wyjdzie gdzieś z 30 minut. No. Ja to zrobię tak. Patrzcie. Ketchup sam, bez musztardy. Bo to w końcu czerwony domek, no nie? Pik. To jest pomarańczowy lód. Tak. Arbuz. Arbuz, dobra. Pomidorek oczywiście. Jabłuszko zniknęło. <laughs> Jabłuszko, jabłuszko, chcemy jabłuszko. Czy tego się naprawdę... Dobra, jest git. Może damy takie o, taki, no, plakat. I teraz ja już wiem, od razu wiem już, jak robiłam ten pokój właśnie tu dla dzieci, to ja biorę to łóżko. No, to łóżko. A tak swoją drogą to, co to jest? Wow, oh my god. To jest chyba na ścianę, więc, ale troszkę za duże. Niestety. Dobra. Robimy tak. No. Ale wiecie, wpadłam na pomysł. Żeby wymienić ten dywan, no.
Tak. No i jest ładnie. Okej. Tylko jakie teraz tu dać oświetlenie? Co wy na to? Albo wiem. O mat, mamma mia, mamma mia. Ja to mogę tak zrobić. O jacie. Teraz to będzie ładnie wyglądało. Naprawdę mówię wam, że to będzie ładne. Mega, mega ładne będzie. Mega ładne. No wiem. Bo były ogólnie takie świece. Tylko że ja nie wiem, gdzie one teraz są. No to były te świece, no tak. Nie obejdzie się w każdym spokoju bez ulubioniaka mojego. Bez mojego ulubioniaczka. Tak, to jest mój... Ojej, ulubioniaku, co ty... Co ty odprawiasz? Za głupot. Dobra. Taki meszek bym sobie dała jeszcze. I tutaj takiego kwiatuszka. Chyba za dużo kwiatków, co? Przesadzam trochę, ale... Trudno, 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 trudno. <laughs> Jestem zmuszona chyba dać to. No, chyba tak. Ale trudno. Telewizor będzie wisiał, oczywiście. Albo nie. Patrz, ten kominek damy tutaj. Patrzcie. Czekajcie, pokażę wam coś. Bańki lecą. Ale to nie na dzisiaj, nie na ten challenge. Klimatyzacja. Czy tam śnieg leci? Dobra. Mhm. Wezmę to. Albo wiem. Wiem co. Coś mi tu się pokiełbasiło. No, coś mi tu się ten pokiełbasiło. Mhm. Dobra. Albo damy sobie takie coś. Czekajcie. Pik. A.
No i co? Chyba tyle. Gdzie jest moja postać? Odkładaj to. Słuchajcie, jeszcze musimy wybrać do tego rodzinkę. Jakaś czerwona, dobra. To będzie mała dziewczynka. To może być ta córka. Wiem, że mają różowe włosy takie, ale no cóż. Mama będzie taka. Najwyżej im zmienię potem ubrania. A tata? To pan szlafrok. Tata będzie taki. Okej. A domek przedstawiam już teraz taki. A teraz pokażę Wam, jakie mam dodatki. Poczekajcie, bo mi chwilę to będzie wychodziło z tego domku. Dawajcie subki i łapki w górę ogólnie. To są moje domki. To jest to normalne miasteczko. Tu jest to miasteczko. To tutaj mamy takie miasteczko. Tutaj takie. Tutaj takie. Tutaj mamy takie. Tutaj takie. Tutaj takie. Jedno z moich ulubionych. Ale mam dużo tutaj ulubionych ogólnie miasteczek. Takie. Zimowe też jest jednym z ulubionych. To jest to normalne. I tutaj są te domki. Dawajcie znać, co byście jeszcze chcieli za odcinek z Toki Boki. Subskrybujcie kanał, dawajcie dzwoneczek, łapkę w górę i piszcie komentarze. Pa, pa! Do następnego odcinka!